Dzień dobry, zaczynamy czytanie kart na listopad dla naszych raków. Bardzo dobre karty. I pierwsza karta wypadła umiarkowanie. Umiarkowanie, starszy arkan. Wszystko idzie dobrze, wszystko idzie po planu, tak jak chciałoś. Tu kartę można porównać z kolą fortuny. Szybko, koło fortuny działa szybko, a umiarkowanie tak jakby ktoś przeszkadzał. Ale dalej idzie po planu, ale tak powoli, można tak powiedzieć, powoli. Dla partnerstwa ciepłe stosunki, spokojne stosunki, bez ekstremalu, bez turbulentności i po prostu nie ma takiego temperamentu w tych stosunkach, a po prostu idzie umiarkowano, tak, tak, bez konfliktu, będzie to będzie, pójdziemy, dobra, pójdziemy. Karta ruchu do przodu, ale ruchu, wolnego ruchu. Idziemy spokojno, gadamy, piszemy i cały czas kręci w głowie, ktoś nam przeszkadza, ktoś przeszkadza. Tak wygląda taka karta umiarkowania. Przeszkadza coś, aby nie było szybciej, aby nie było błędów, aby nie było pomyłek. I tutaj w końcu przyjdziemy my do tego. Ale na przykład jak zdajecie egzamin, nie? Nie zdali egzamin, ale później masz możliwość jeszcze raz zdać, a w końcu sesja zaliczona. I tutaj tak samo. Wszystko idzie po planu, wszystko umiarkowano, rozplanowano, no nie tak jak ty chcesz. Ty chcesz na przykład zrobić to w tym tygodniu, a wyszło to na przykład na koniec miesiąca, ale zgodnie z planem. Karta może przeszkadzać planom, choroba, może przeszkadzać jakieś ludzie, może przeszkadzać w ogóle inna sytuacja. Inna sytuacja układaється w pracy, w biznesie. No w końcu to wyjdzie dla was plusem, dla naszych dobrych raków. Druga karta wypadła piąteczka kubków, czaszy. Karta taka jak, no, obrazy. Ktoś na kogoś obraził się, ktoś na kogoś obraził się, ktoś otrzymał jakaś SMS-a, ktoś zmarł, ktoś, na przykład u kogoś zmarła żona, u kogoś zmarł mąż i my usłyszeli to przypadkiem. Zmieniaється pogoda, zmieniaється No tak, jakby zmieniał się nastrój, zmieniało życie u naszych raków. I tutaj zmieniаються stosunki, zmieniаються. W ogóle było ułożono na przykład razem mieszkamy, razem idziemy, razem robimy. Tutaj znów przeszkadza i тут karta umiarkowania pracuje. Przeszkadza ludzki faktor, przeszkadza jakaś kryzysowa sytuacja, depresja, emocjonalne wygoranie, bateria, siadła bateria, nie ma nastroju. Pustota taka wychodzi, тобто obrażony na cały świat nasze raki. I coś piszą tam w sieciach, coś tam jakieś finanse poszły w minus. No, trzeba trzymać się, bo listopad on tak wygląda dla wszystkich znaków. Taki depresyjny stan i coś trzeba zmieniać w naszym życiu. I w końcu wypadła trzecia karta, siódemka mieczy. Siódemka mieczy też bardzo czarna, negatywna karta. Mówię o plotach, mówię o zdradach, o w ogóle no, sytuacja takich podła sytuacja wychodzi. Ktoś u kogoś coś ukradł, ktoś u kogoś uciekł. Karta, ktoś ukradł pracę, ktoś ukradł projekt, ktoś zdjęcia. I w sieci wyszła jakaś informacja, która nieprawidłowa. Тобто ludzie płaczą, ludzie depresują tę sytuację, ludzie no po prostu no, na swoim miejscu. Kiedy ty pracujesz normalnie, masz swój poziom, masz zaufanie do siebie, a tutaj hop, wyszła negatywna informacja. I tutaj trzeba, wiesz, uważać na pierwszą kartę patrzeć, bo to jest umiarkowanie i wszystko, co dzieje się dalej i dwie karty to dają temu potwierdzenie, to jest idzie wszystko po planu, ale z przeszkodami. Przeszkadza dla waszego blaga. Romanse, trójkąty. Tutaj no, w ogóle nie ma czystych stosunków. U raków nie ma czystych stosunków. Ktoś włazi, ktoś przeszkadza, ktoś coś lubi, ten nie lubi, to mu nie podoba. No i karta oszustwa. Zawsze ta karta wypada na oszustwo i na awantury. Dla mnie, no, dobra karta. Nawet ludzie, którzy przychodzą Na imprezu, ludzi, którzy przychodzą, tu ekipa w pracy. No, nieprzyjemni ludzie. Chcesz uciekać od tych ludzi. Тобто zmienić coś, przyszli, a to nie zmieniaється. Jeszcze gorzej staje. I tutaj trzeba po prostu wierzyć w to, co karta umiarkowanie potwierdzi. Potwierdzi i wszystko będzie dobrze, a to po prostu idą emocjonalne przeszkody i ludzki faktor, który przeszkadza temu wszystkiemu, aby nie było szybkości, aby było tak powoli, splanowano i umiarkowano. Tak wygląda sytuacja u naszych raków. Życzę naszym rakom wszystkiego najlepszego. Udanego listopada, jak u kogoś zmieniła sytuacja w pracy, w domu, w stosunkach, jak macie możliwość odpisać, napiszcie w komentarzach. W komentarzach u mnie też zmienia się sytuacja, nie wiem, jak to będzie, ale <laughs> dla lwów <laughs> zobaczymy. Życzę wszystkiego najlepszego naszym rakom. Pa, z wami był Mitek.